Krzysztof Gasparski, PROCAM Polska, komunikat drzewiasty sadowniczy 8 czerwca 2022. Czas leci. Można nie nadążyć w tym zawirowaniu, ale do rzeczy. Parch jest czy parcha nie ma? No właśnie, od tego trzeba było zacząć. Pamiętajcie, że teoretycznie możemy już mówić o czasie, kiedy zarodników workowych parcha być nie powinno. Natomiast no, wszystko to zależy od miejsca, sadu, skłonu północnego, południowego, przy lesie, nie przy lesie, czy to jest Szampion, czy to jest Jonagold. Wiele tych czynników jest. Za tydzień powiem, jakie jest moje zdanie na dzień dzisiejszy. Mówię, z ostrożnością do tego podchodźcie i tak trzeba ten zabieg, czy to wapnem, czy to czymś wykonać. Nie zaszkodzi Wam, jak coś do tego dołożycie, albo zwalczając mączniaka, albo zwalczając parcha. Wiele chorób innych też się znajduje, więc jedno przy drugim można zabezpieczyć i wcale to nie musi być takie płone. To tyle kosztem tego, czy parch jest, czy nie jest. Modele będą wskazywały infekcje, nawet jeżeli zarodników nie ma. Natomiast te infekcje się pokazywały, bo się pokazało trochę deszczy i warto ten czas wykonywać zabiegi zabezpieczające, zwłaszcza że inne choroby także występują. To jeżeli chodzi o parcha. Jeżeli mówimy o innych chorobach, to w przypadku jabłoni, no, drobna plamistość liści drzew ziarnkowych. Tutaj mówimy o tej alternarii, która dokucza na Goldenie i Gali. Podobnie odpadły nam mankozeby, które sobie w jakiś sposób w tym okresie radziły, były przyjazne. No w tej chwili mówimy o sięganiu po mocne środki. Jeżeli ktoś z tym ma duże problemy, Switch mógłby być, bądź grupa SDHI, Sercadis. Tylko pamiętamy, że tam nie mamy na to czasem rejestracji, ale wykorzystując Sercadis na choroby, na które jest zarejestrowany, będzie nam ograniczał także ten problem. Ale przeskoczę płynnie z uwagi na to, że już są telefony odnośnie opadania liści na wiśniach i opadania liści na czereśniach. Jak sobie przypomnicie albo sięgnijcie po komunikaty z zeszłego roku czy sprzed 2 lat, to staccato, dajmy na to, w czereśniach była taką odmianą, która o tej porze gubi liście i ja w tamtym roku mówiłem, że nie do końca wiem, co to jest i dalej powiem, że nie do końca wiem, co to jest. Nazwijmy to zespół różnych dziwnych rzeczy, która powoduje, że te liście spadają, a każdy z tych liści potrafi wyglądać inaczej. Jeden wygląda dokładnie jak drobna plamistość liści drzew pestkowych, drugi jak niedobór magnezu, trzeci jak niedobór żelaza, czwarty jak kanciasta plamistość, czyli taka zaawansowana drobna plamistość, inny jak alternaria. I w końcu zabijcie mnie, nie wytypuję tutaj winowajcy. Tak czy inaczej liście lecą, a później przestają. Moim zdaniem nie jest to kwestia nawożeniowa, a zespół, nazwijmy to choroba, zespół dziwnych zjawisk opadzinowych. I to tyle. Natomiast wracając do jabłoni i do gruszy, zaraza ogniowa jest, modele wskazują, więc musimy się liczyć z dużym zagrożeniem ze strony tego patogena. Na naszym Facebooku są modele zamieszczone. Nie wszystkie stacje zaalarmowały, ale w każdym regionie te alarmy były, więc możecie sobie tam podglądnąć. Plantivax był zarejestrowany na wczesne okresy okołokwitnieniowe, natomiast w tej chwili Plantivax jest na wtórne infekcje parcha, więc wykorzystując 1 litr Plantivaxu do ochrony przed parchem w mieszaninie z innymi rzeczami, możecie w jakiś sposób zabezpieczać się także przed zarazą ogniową. Ktoś, kto nie wykorzystał limitów Luny Care, może sięgnąć pod Lunę Care. Natomiast oprócz tego pamiętajcie, że mrówczany wapnia, nawozy fosforynowe, Delan Pro, który ma difosfonian dipotasu. To są rzeczy, które w jakiś sposób pomagają w ochronie przed zarazą ogniową. Nie wolno patogena lekceważyć. Walcząc z zarazą ogniową, automatycznie będziecie podchodzić i mieć walkę z pseudomonas, z rakiem bakteryjnym, co w przypadku gruszy jest bardzo, bardzo istotne. Jeżeli chodzi o szkodniki, w gruszy nigdy miodówka nie odpuszcza, liście potrafią być czyste, możemy mówić, że mamy sukces, że jest czysto, że jest fajnie. Mimo że nie padało, to nie ma rosy miodowej, ale jak się przyglądniecie tej gruszy, to zauważycie, że są dorosłe osobniki, są, ja na to mówię, larwy pancerniki, takie dosyć jak z bajek, ale są też jaja, są też larwy te najmłodsze L1, czyli ten proces namnażania będzie. Jak walczymy? Cały czas mówiłem, że czerwiec to jest ten moment do wykorzystania na Movento, na długo działające Movento. Pamiętajcie, że oprócz tego macie Delegate, który też wykazuje się dłuższym okresem działania i więcej form potrafi zwalczać, natomiast trzeba też trafić w ten dobry moment. Jest ta abamektyna i jest Siltac, czyli Siltac na dzień, abamektyna ze zwilżaczem na noc, Delegate bądź Movento jako te dłuższe zwalczanie szkodnika. Ja osobiście na ten moment stosuję zawsze Movento, a ewentualnie Delegate czy abamektynę wykorzystuję w okresie późniejszym i Siltag mam w zanadrzu. Wracając do szkodników, znowu do jabłoni i gruszy, owocówka. Tu są różnice w rejestracjach, należałoby zwracać uwagę dla tych osób, które wykorzystują je w jeden zabieg. Coragen powiedzmy na jedno i drugie, Steward tylko na jedne. Pamiętajcie, że Steward Intensa można zastosować także przy spóźnionym zabiegu. On potrafi sobie poradzić z większą gąsienicą także zwójki. Coragen z kolei wykorzystuje te działanie jajobójcze, czyli możemy zrobić troszeczkę wcześniej. Loty owocówki były dosyć długotrwające, więc jeden z kolegów, który liczy nam dzielnie też pułapki, z których korzystam, wyliczył, że dzisiaj jest akurat dzisiaj, jutro czas czarnej główki w przypadku jego lokalizacji. To jest lokalizacja sandomierska. W środkowej Polsce nie wszyscy nawet deklarują, że łapie się u nich owocówka do tej pory. Być może tak szczelne są programy ochrony przed motylami, jak dorosłymi osobnikami, ale lokalizacja do lokalizacji niepodobna. Pamiętajcie o tym, że tego trzeba mocno pilnować i najlepiej monitoringi mieć w swoich sadach także, bo one się potrafią mocno różnić. Oprócz owocówki jabłkóweczki, zwójka, siatkóweczka, jeżeli chodzi o te zwójkówki, lata i przechodzimy do ochrony, a jeszcze mączniak przy jabłoni. Pamiętajcie, mączniak nigdy nie śpi, on do lipca potrafi dzielnie rozmnażać, czym bardziej sucho, tym jemu się to bardziej podoba. Grupa SDHI sobie radziła, preparaty układowe, które są w tej chwili chyba najtańsze, też sobie radziły. Ryzyko powstawania odporności na parcha jest znikome, bo tego parcha będzie coraz mniej, więc i coraz łatwiejszy do zwalczenia, ale wracając do parcha, to ostatnio mówiłem, że w wielu sadach powstały już i pokazały się plamy i będą infekcje wtórne, więc nie do końca możemy sobie zapomnieć o ochronie przed parchem. Jeżeli plamy w sadzie są, to nie ma, że się zarodniki skończyły. Będą w tym momencie zarodniki konidialne i one będą nam towarzyszyć, póki nie wypalimy, albo i nawet do samego zbioru. Plantivax na infekcje wtórne, Kaptan na infekcje wtórne, no i wszystko to, co było wymieniane wcześniej, także będzie ograniczać nie tylko inne choroby, ale także Wtórne. Wskakujemy wiśnie i czereśnie. Wspomniałem już o tych opadających liściach. Drobna plamistość wiśni, preparaty dodynowe wydają się być cały czas dobrym rozwiązaniem i mocnym rozwiązaniem. Preparaty oparte na difenokonazolu myślę, że już były wystarczająco ileś razy wykorzystane. Jeśli nie, to jest tam ciągle pod kątem drobnej plamistości bądź brunatnej zgnilizny. Te same substancje aktywne w jednych produktach są zarejestrowane na drobną plamistość, w innych na brunatną zgniliznę. Czyli generalnie jak sięgacie po jeden, to czy to jest difenofin, czy to jest Valor, mimo różnych zapisów etykietowych, pamiętajcie, że one będą albo powinny radzić sobie z oboma chorobami. Jeżeli mówimy o wiśni, kaptany, gorzka zgnilizna owoców, czas te zabiegi robić. Dajemy tutaj preparaty wapniowe przy okazji za jednym zamachem. I jeżeli jesteśmy przy wiśni i czereśni, nasionnica trześniówka i znowu nierówne loty. U mnie osobiście na pułapkach prywatnie nie mam ani jednej, natomiast okolice Pacanowa pod drzewem, że tak powiem, niechronionym się po 5-6 dziennie łapie, a w sadzie opodal łapią się po jednej, dwie, czyli są duże rozbieżności między tym, jaki jest potencjał, mimo że po sąsiedzku w sandomierskie tereny po jednej, dwie poza moim sadem. Natomiast rejony Grójca tak samo odłowy po jedną i dwie sztuk dziennie to jest dużo. Próg szkodliwości jedna, dwie sztuki, więc jak codziennie się potrafi tyle złapać, to trzeba mieć to na uwadze i zabieg zabezpieczający wykonać. Są mospilany, są pyretroidy, jest Movento, które ma długi okres działania, odmiany wczesne, Burlat, Kasandra, praktycznie może tam się nie zdążyć rozwinąć szkodnik w środku, więc tam nawet te okresy karencji nie będą w stanie na tym etapie już sobie z tym w wielu lokalizacjach poradzić. I śliwa, pordzewiacz śliwowy, śliwa, owocówka, składanie jaj już było. Też mówimy tutaj o możliwych szybkich wgryzach. Sady, które nie zostały zabezpieczone przed owocówką, śliwkóweczką muszą być zrobione w trybie pilnym. I wracając do owocówek w jabłoni, nie wiem, czy to powiedziałem wyraźnie, nie wszystkie lokalizacje pokazywały równe loty. Nie wyobrażam sobie, żeby sady nie były na ten moment zabezpieczone przed owocówką. Wybieramy tylko, czy sięgamy po preparaty, które zwalczają także mszyce w tym samym czasie, ale nie typowo mszycobójcze, czy wybieramy preparaty, które są typowe do zwalczania gąsienic. Ja tam mówiłem Intensa bądź Steward dla spóźnionych zabiegów, Coragen może być dla wcześniejszych. Obydwa można stosować w czasie intensywnych lotów i składania jaj. Cały czas chyba byłem niewystarczająco przekonujący i ktoś cały czas dzwoni. Oglądałem pana komunikat, to czy wolno, czy powinienem już, czy może poczekać 2 dni. Chcecie mieć święty spokój, a nie macie u siebie pułapki. Zabieg zwalczający powinien być wykonany już niejako zapobiegawczo i wtedy będziecie spać spokojnie. Pokazują się pomału w sadach roztocza, pojedyncze przędziorki, pojedyncze pordzewiacze. Nie ma tego, chociaż niektórzy z Was meldują, że mają takie kwatery bądź mają takie sady, gdzie roztocza pokazały się już na potęgę, więc znowu monitoring indywidualnie w każdym sadzie powinien być wykonany. Pamiętajcie, w Procamie często są binokulary. Przychodząc do Procamu możecie tych kilka długopędów sobą przynieść, popatrzeć na stary liść, bo tam woli być przędziorek, na górę, na młody liść, bo tam woli być pordzewiacz, czyli trzeba nie pojedyncze liście przynieść, a coś więcej. Na dzisiaj tyle. Pamiętajcie o wapnie, że czas już stosować nawozy wapniowe. CA i DHA ze wszystkim się mieszać da. Łączymy z grzybobójczymi bez problemu praktycznie z każdym. Natomiast mrówka też może być. Nawozy typowo saletrzane bądź chlorkowe zostawiamy na późniejszy okres. Tyle.